Ta nieobecność powoduje traumy rozwojowe u dzieci, współuzależnienia u partnerów, małżonków. To jest w ogóle, słuchajcie, uzależnienie jest chorobą całego systemu rodzinnego. Ono nigdy, nigdy nie dotyka jednej osoby w rodzinie. To jest zawsze cała sieć i mm, wiecie co, jeżeli wam się, wam, nie chcę mówić wam, jeżeli komuś się wydaje, że on sobie tam, przypuśćmy, łyknie, no bo u nas w Polsce ten, tutaj ten alkohol jest taki, na przykładzie podajmy, ale umówmy się, że będziemy mówić, ja będę podawać za przykład tutaj uzależnienie od alkoholu, ale to jest dowolne. Jeżeli ktoś myśli, że sobie łyknie, przyjdzie do domu i pójdzie, położy się spać i się nic nie stało, to się grubo myli, nie? Wszyscy członkowie rodziny to widzą, wpływa to na nich, nawet dzieci, które nie rozumieją, co to znaczy, co się dzieje, one widzą zmianę w rodzicu. Co więcej, widok rodzica pod wpływem jest dla nich przerażający.